Weź na drogę. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Z księgi proroka Izajasza. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem. Lęk to nie dowód słabej wiary. To znak, że jesteś człowiekiem, że nie wszystko rozumiesz, nie wszystko kontrolujesz, że świat powoduje twój ból, że martwisz się o bliskich, że boisz się jutra, samotności, porażki, śmierci. I właśnie w ten rodzący się lęk wchodzi Bóg i mówi: ja jestem z tobą. Nie obiecuję, że wszystko się nagle ułoży, nie będzie problemów, kłopotów, cierpienia, ale zapewnia, że nie jesteś sam, że On, wszechmocny, święty, wierny, jest z tobą. Nie obok, nie gdzieś tam daleko, ale z tobą, w samym środku twojego zamętu, zwątpienia, beznadziei, nocnych myśli. Pewien młody człowiek miał wypadek motocyklowy. Potem przechodził długą rehabilitację, doświadczał bólu, utraty sprawności. Miał poczucie, że życie się zatrzymało. Wcześniej życie toczyło się wokół niego bardzo szybko. Nawet lubił to. A nagle całkowita zmiana. Wszystko się zatrzymało. Po czasie mówił, że najgorsze nie było cierpienie fizyczne, tylko ten moment, gdy bezradnie leżał w ciszy i zadawał sobie pytanie, czy teraz zostałem już sam? I wtedy zadzwonił do niego dobry kolega. Nie mówił nic wielkiego. Powiedział tylko: stary, jestem z tobą i nie zostawię cię. I ten jeden głos wystarczył. Nie zmieniło się nic zewnętrznie, ale wszystko się zmieniło w środku.
Bo czasem największą łaską nie jest zmiana okoliczności, ale świadomość obecności. I to właśnie mówi Bóg. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie jesteś zostawiony na pastwę losu. Jesteś w Jego rękach. Nawet jeśli ich teraz nie czujesz. I jeśli zaufasz tej obecności, to lęk nie zniknie od razu, ale straci swoją władzę.